Siemanko, dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od prezentu od widza. Taki oto aplikator do emulsji na przykład otrzymałem od Marcina i powiem wam, że trafił w punkt z tym aplikatorem, bo od dłuższego czasu gdzieś z tyłu głowy miałem taki pojemniczek i cały czas jak robiłem jakieś zakupy, zapominałem go sobie zakupić. Marcinku, serdecznie Tobie dziękuję za wspieranie mojego warsztatu i naszego kanału. Siemanko, dzisiaj odcinek na Wasze specjalne życzenie, bo w ankiecie zwyciężyły maszyny manualne, tak więc pomyślałem, że najlepszą opcją będzie kolejny temat związany z wiertarką-frezarką Zosia, bo najczęściej o tą maszynę pytacie. W takim razie dzisiaj poruszymy kolejny etap, będzie nim wrzeciono i zachęcam Was, żebyście zostali do końca, bo kolega Krzysztof, którego serdecznie pozdrawiam i jednocześnie mu od razu dziękuję, udostępnił mi kilka materiałów ze swoich modyfikacji. Warto jest takie modyfikacje u innych oglądać, a także takimi modyfikacjami swoimi się dzielić z innymi. Nawet jeżeli jest to standardowa modyfikacja, którą każdy robi w tej maszynie, to warto ją pokazać, ponieważ zawsze to wykonanie będzie trochę inne. Ktoś dysponuje innym materiałem, innymi narzędziami i dla kogoś to może być po prostu przydatne. Ok, moi drodzy, najważniejsza rzecz. Cokolwiek byście się nie dowiedzieli z tego odcinka na temat wrzeciona, to zachęcam Was przede wszystkim do obejrzenia poprzednich odcinków, żebyście zobaczyli, co mimo tego, co zaraz Wam pokażę, można zrobić na tej maszynie, żebyście od razu jej nie skreślili, bo niektórzy być może ten odcinek trafią jako pierwszy i powiedzą, o, to takie wrzeciono, to to się nie nadaje. Nie jest tak, da się na tym pracować i da się to też jakoś naprawić. Do tego przejdziemy za chwilę. Obecnie na rynku mamy kilka modeli Zosiek. Kiedyś była jeszcze ta czerwona, moja pierwsza Zośka, którą miałem i ona miała najlepsze wrzeciono ze wszystkich maszyn tego typu. Do te, od tamtej pory w żadnym egzemplarzu nie spotkałem takiego rozwiązania. Nie pamiętam, jakie tam były łożyska, nie chcę Was oszukiwać, ale wydaje mi się, że były łożyska stożkowe. Skośne raczej nie, ale stożkowe i było kasowanie luzu na wrzecionie. A potem w tych modelach, które ja miałem osobiście, nie trafiłem już na takie rozwiązanie. Koledzy, którzy dzielą się swoimi opiniami gdzieś tam na forach, na Facebooku, czy piszą bezpośrednio do mnie, też mają rozwiązanie bez kasowania luzu. Za chwilę rozmontujemy sobie tutaj wrzeciono, zobaczymy, jak to wygląda. Ja już się domyślam, jak jest, ale zobaczymy. I nie przedłużając tego wstępu, bierzmy się do pracy. A i kolejną ważną rzeczą jest to, że ja tutaj mówię o wiertarko-frezarce Zosia, co nie znaczy, że to nie tyczy się też innych maszyn, czy też to prawdziwych frezarek.
czy też może i wiertarek stołowych, bo zobaczcie tutaj kilka różnych modyfikacji, szczególnie od Krzysztofa, które można wykorzystać także w innych maszynach, także chińskiej produkcji. Ok, zacznijmy sobie od wyobrażenia, jak zbudowane jest wrzeciono takiej wiertarki, wiertarko-frezarki. Pinola jest to tuleja. Ona jest pusta w środku, w niej oczywiście znajduje się łożysko z przodu i na końcu. Oczywiście to nie jest pinola, tylko przykładowy element podobny. I w pinoli pracuje dopiero wrzeciono, czyli wałek, który jest ułożyskowany i on tutaj wewnątrz się obraca. Bo bardzo często mylicie, pytając się gdzieś właśnie na forach, grupach facebookowych, czy pisząc w komentarzach, używacie zamiennie nazwy wrzeciono a pinola. Pinola jest to element stały, on się nie kręci, w nim dopiero pracuje wrzeciono. Cała pinola wysuwa się z naszego uchwytu, ale wrzeciono w pinoli nie powinno się przesuwać. Oczywiście podczas wiercenia nie ma to najmniejszego znaczenia, bo luz osiowy nie wpływa na to, jak wyjdzie nam otwór. W tym momencie ważny jest luz promieniowy i te maszyny z tym nie mają najmniejszego problemu. Ale przy frezowaniu już może być problem, ponieważ jeżeli mamy frez, to łapiemy najpierw sobie kontakt z materiałem. Powiedzmy, że tutaj chcemy zrobić jakiś rowek i delikatnie dotykamy tego materiału. Jeżeli mamy D R O, zapisujemy sobie to jako zero. I w momencie, gdy my się zaczynamy zagłębiać, a wrzeciono ma luz osiowy, no to nas, nasz frez jest po prostu wciskany do środka. Odwrotna sytuacja może występować, gdy pracujemy bokiem narzędzia, no bo jak widać, frez ma spiralne rowki i działa to nieco jako gwint. W tym momencie nasz frez może być wyciągany w dół. Na tym polega problem i ja nadal nie rozumiem, dlaczego producenci nie stosują tego rozwiązania, skoro sprzedawana maszyna jest jako wiertarko-frezarka. Mam nadzieję, że widzicie, że w tej szczelinie, czyli to jest pinola, jest tutaj umieszczony wałek wrzeciona. Gdy ja obracam wrzecionem, to kręci się tylko ten wewnętrzny wałek. I zaraz zobaczymy, jak ten wałek porusza się osiowo w pinoli. Ja po prostu tutaj do niego w środku przystawię czujnik zegarowy. Czujnik jest przyczepiony do pinoli po to, żeby odebrać wszystkie stopnie swobody. Nie mocuję go do stołu, żeby nie było, że wygina się cała kolumna czy coś, yy, że są jakieś luzy na pinoli. Po prostu będę tutaj ciągnął za samo wrzeciono Już budowę znacie, wiecie, że ten wałek w środku się obraca w pinoli. Pinola stoi nieruchomo. I będę po prostu osiowo wciskał i ciągnął w dół, a wy na zegarze będziecie obserwować tą wewnętrzną część yy, wałka, czy ona pracuje, czy ona nie pracuje. Nie mam pojęcia, czy wy to widzicie, ale próbuję wam tutaj oświetlić, żebyście widzieli, do czego przystawiony jest czujnik zegarowy. No i teraz obserw- obserwujcie, co się będzie działo. Ja tutaj ciągnę i pcham za samo wrzeciono. I mamy tutaj luzu. No jeżeli pcham, to jest około dycha, plus potrafię jeszcze pociągnąć do pięciu setek, czyli półtorej dychy gdzieś mamy luzu na łożyskach. Dużo, niedużo, przy mało odpowiedzialnych jakichś elementach to nie powinno stanowić żadnego problemu. Zresztą przy tych pracach, które wykonywałem do tej pory, co pokazywałem wam na filmach, o, linki zostawię w opisie do niektórych, to w ogóle tego nie zauważyłem. Dopiero teraz, kręcąc ten odcinek, badam te wartości, jakie one naprawdę są. A teraz powiem wam o jednym mankamencie, który napotkałem w tym modelu. We wcześniejszych modelach się z nim nie spotkałem. Być może wykonanie było inne, dlatego mam pytanie do was, żebyście napisali w komentarzach, jaki macie model, czy ten problem u wa-, u was występuje, a jak wymontuję kamienie, to pokażę wam jeszcze kamienie i napiszcie, czy też macie takie samo wykonanie. Chodzi o to, że gdy mocno zablokuję tutaj wysuniętą pinolę, no tak jak teraz jest zablokowana na wysunięciu, to potem, gdy odblokowuję, to kamienie się nie rozszerzają, nie robią tyle miejsca, żeby pinola się poluzowała. Zobaczymy, czy to się uda. O, zobaczcie, odkręciłem praktycznie całkowicie. Tu ta śruba już jest bardzo luźna, a mimo to pinola stoi w miejscu. I teraz nawet wkładając tutaj dosyć dużo siły w tą rączkę, nie jestem w stanie tego odblokować. Oczywiście gdy uderzę, no to to się zwalnia. Gdy zablokuję tam, powiedzmy, z wyczuciem, to nadal ten problem występuje, oczywiście w mniejszym stopniu. O ile przy wierceniu to nie jest zbyt problematyczne, to przy frezowaniu może być, szczególnie jeżeli na kilka przejść frezujemy i na oko chcemy się po prostu dosuwać do materiału. Mamy zablokowane na pewnej pozycji. Frezujemy sobie teraz i teraz chcę delikatnie troszeczkę dobrać. I tutaj próbuję delikatną siłę przyłożyć, a wrzeciono jest zablokowane i na przykład poleci mi yy, mocniej w dół. No tak to mi się właśnie zdarza. Yy, przypuszczam, dlaczego tak może być, ale to chcę, żebyście potwierdzili w komentarzach. Do tego za chwilę dojdziemy.
Ok, jak wyjąć takie wrzeciono? Tutaj mamy w tej puszce sprężynę, która oczywiście pozwala na automatyczny ruch powrotny naszej pinoli. No i tutaj mamy właśnie to ramię, za które opuszczamy się w dół i ono też jakoś tutaj musi być zablokowane w korpusie. Tu jest właśnie fajnie to rozwiązane, aż zaskakująco dobrze, że ta sprężyna jest w takiej puszce, która zapobiega jej rozwinięciu podczas demontażu. No i tak. Całość jest tutaj oparta o dwie śruby. Ta śruba blokuje nam tutaj ten element. Gdy ją wykręcimy, ona wchodzi w taki rowek, za chwilę Wam pokażę. I zapobiega wysuwaniu się tego elementu. Ta śruba z kolei trafia, jak dobrze pamiętam, w takie nawiercone otwory w tej sprężynie i dzięki temu możemy regulować napięcie, czyli siłę, z jaką wraca nasze, nasze ramię. Ja w takim razie zacznę od demontażu sprężyny. Nie pamiętam kolejności, zobaczymy, czy to się uda. Ok, zluzowanie zadziałało. Po prostu sprężyna teraz się obróciła, dlatego to wyjechało. Dopóki rączka jest, to nam ta pinola nie wypadnie stąd. Potem musicie uważać, bo gdy wyjmiecie rączkę, no to pinola oczywiście wyleci. No i teraz śmiało można zdjąć tą sprężynę. Jest tak jak mówiłem, są ponawiercane otworki. Cała sprężyna jest zamknięta w mechanizmie, więc nic Wam się tutaj nie rozleci. Wszystko jest super. Wydaje mi się, że widzicie tą drugą śrubkę też, więc po- pozwolę sobie ją odkręcić bez przestawiania kamery. Ok, śrubkę można sobie spokojnie wykręcić. Jak zapewne widać, ma ona podtoczenie, nie jest do końca nagwintowana, bo właśnie ta część przetoczona wchodzi w rowek. No i teraz jedną ręką musimy trzymać yy, naszą pinolę, trochę tutaj pokręcić tą korbą i możemy wysunąć nasz mechanizm opuszczania. No i teraz też powinno nam wyjść wrzeciono, chociaż możliwe, że zrobiłem pewien błąd, bo pozostawiłem narzędzie we wrzecionie. Tutaj jest nakrętka, która oczywiście już zdążyła mi się urwać. Na jednym filmie pokazałem, jak tą mini spawareczką ją przyspawałem. No i właśnie do takich zadań używam tego y, małego chińskiego wynalazku. No i teraz musimy ją odkręcić, tak? Bo po prostu ona tutaj się blokuje na tym wałku wielowypustowym, a właściwie na otworze wielowypustowym. No, przez moje lenistwo sobie trochę utrudniłem zadanie, ale nie było tak, tak źle.
O, mowa jest o tej szpilce. Jak ktoś jeszcze nie wie, no to Zośka ma przelot wrzeciona, dlatego odróżniają to od zwykłej wiertarki, gdyż narzędzia frezarskie podczas frezowania nie wypadają ze stożka morsa. Na zwykłej frezarce, nawet jeżeli jest to W S szesnaście czy W S piętnaście, prawdopodobnie frez Wam po prostu wypadnie ze stożka morsa pod wpływem drgań, pod wpływem siły bocznej. Ok, teraz nasza pinola już powinna wyjść. No i wyszła. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale widzę, że Chińczyk nie żałował piasku odlewniczego. Ten piasek jest tutaj w całym odlewie i może niszczyć naszą pinolę, po prostu może ją ścierać, dlatego trzeba będzie to jak najszybciej wyczyścić, pozbyć się tego dziadostwa z tego odlewu. Ogólnie najlepiej byłoby zdjąć cały wrzeciennik i to wyczyścić porządnie. Ja niestety w tej chwili nie mam na to czasu, ale tutaj niewątpliwie ten, ten piach będzie nam robił krzywdę. Bo tak właśnie mi się wydawało, że coś tutaj tak szura. Nie wiem, na ile wy to widzicie, ale ta pinola nie opiera się w całości na jakiejś dużej płaszczyźnie. Tu jest po prostu taki kołnierz około, no tak na oko, dwadzieścia milimetrów i tam wyżej na górze też około dwadzieścia milimetrów. Tak to jest rozwiązane, tak to było rozwiązane w innych modelach i tak samo jest to rozwiązane w chińskich wiertarkach stołowych. Ok, zdemontuję też blokadę i teraz powiem Wam, o co mi chodziło. To jest blokada wysuwu pinoli i ona jest wykonana w sposób taki, że wałek po prostu jest tutaj ścięty pod jakimś kątem. Nie jest to półokrągłe. No i on zwyczajnie, bezczelnie zaciska się tutaj na tulei, taką mniej więcej powierzchnią, jak tutaj jest to wypracowane. No i ściska tą tuleję po prostu. Teraz pytanie do Was, jak to jest rozwiązane w Waszych maszynach. Czy też macie to na płasko, czy macie to może półokrągłe? Być może ktoś z Was jeszcze ma starą czerwoną Zośkę. Ja nie pamiętam, jak tam było to wykonane. Chętnie się dowiem. Czy po prostu jeżeli ja to wykonam na półokrągło, poprawi to moją sytuację. Czyli jak widać, żeby wyjąć wrzeciono, nie trzeba tego koła odkręcać. To koło służy tylko do przeniesienia momentu na wałek wrzeciona. Przeniesienie jest poprzez wałek wielowypustowy, potocznie zwany yy, wieloklinem.
No i przez taki wielowypustowy wałek moment obrotowy jest przenoszony bez problemu, jednocześnie nie jest zablokowany ruch posuwisty. Tutaj jest ten rowek, o którym mówiłem, w który wchodzi ta śruba. Tu na pewno będziecie mieli luz, zresztą widać, jak to tutaj wygląda. Nie jest to jakoś specjalnie istotne i problematyczne, jeżeli ten luz występuje. Ok, osoby, które śledzą temat, już się domyśliły, że tutaj mamy wersję bez kasowania luzu. Jak widać, jest pierścień i mimo że w moim wypadku ten pierścień jest wbity bardzo ciasno, dlatego ten luz jest znikomy, bo miałem w swoich rękach maszynę, na której ten luz wynosił blisko dwa milimetry. I to już był naprawdę duży problem wtedy, bo mogło to nam uszkodzić nasz frez. Tutaj ten luz jest minimalny. Jeżeli chodzi o łożyska, to przednie łożysko to jest sześćdziesiąt dwa zero pięć R S, dwa R S, czyli obustron-, obustronnie kryte gumą, a z tyłu mamy łożysko sześćdziesiąt zero cztery. No i też jest kryte gumą. Czyli są to niestety zwykłe łożyska kulkowe, yy, gorzej nadające się do pracy i przenoszenia siły osiowej. Fajnie się sprawdzają do przenoszenia siły bocznej, yy, gorzej jest na nich skasować luz, bo nie są do tego tak przystosowane. Dlatego nawet jeżeli uda Wam się skasować tutaj luz na yy, tym wałku, to być może się okaże, że jest jeszcze jakiś luz na łożyskach. Nie wiem, czy słyszycie, jak pracuje to wrzeciono, że jest tutaj minimalny luz. Jednym z prostszych sposobów skasowania tego luzu, przynajmniej z takiego dwumilimetrowego do takiego na przykład jak mam ja, jest wytoczenie dystansu pomiędzy pierścieniem a wewnętrzną bieżnią łożyska. No i potem ja ten pierścień wcisnąłem tutaj na siłę, on tu za bardzo nie chciał się trzymać. Liczę, że to jest w miarę widać, ten rowek po prostu nie jest tutaj idealnie głęboki przez te wcięcia od wielowypustu. To trzymanie tego pierścienia naprawdę jest dosyć słabe. I taki ściśnięty pierścień tutaj na końcu zespawałem, czy to tigiem, czy migomatem, po prostu żeby on się nie mógł rozgiąć. No wiadomo, jest to takie połączenie na stałe, ale zawsze można to rozszlifować, rozciąć w razie konieczności na przykład wymiany łożysk. No i to jest taki półśrodek do prostych prac, powinno wystarczyć. Tak jak mówiłem, widzieliście na tym luzie, który tutaj mamy, pracowałem i to sobie zdawało egzamin. Za chwilę kolega Krzysztof pokaże Wam swoje rozwiązanie. No tamto rozwiązanie już wymaga też tokarki i on po prostu wymienił łożyska, dorobił tutaj gwint na końcu i nakrętkę do kasowania luzu. Jego rozwiązanie jest, że tak powiem, najlepsze, najbardziej profesjonalne.
Jeszcze można się pokusić o dorobienie takiego pierścienia. Jeden pierścień tworzy nam taką dużą powierzchnię nacisku. Oczywiście nie może być ona większa niż tutaj ta bieżnia yy, zewnętrzna łożyska, bo my chcemy naciskać tylko na tą środkową bieżnię. Więc musi być szeroka, ale nie może być szersza właśnie, nie może naciskać na tą zewnętrzną bieżnię. No ja nie mam czym pokazać, więc pokażę po prostu obrazowo w ten sposób. Potem przychodzi na to grubszy dysk, w którym od boku wiercimy otwory, na przykład trzy. I lekko nawiercamy nasz wałek wielowypustowy, po czym wkręcamy śrubki dociskowe. Dzięki czemu ten pierścień będzie zablokowany, on nie będzie mógł się cofnąć tutaj po naszym elemencie. Kolejnym etapem jest wykonanie powiedzmy trzech otworów na śruby dociskowe. I dociskając te trzy śruby, wytwarzamy na ten, na, na ten dolny pierścień nacisk, no i kasujemy w ten sposób luz. Praktycznie można to zrobić bez użycia tokarki. Jeżeli znajdziecie odpowiedni kawałek wałka, przywiercicie go sobie w miarę centrycznie, to jest to takie rozwiązanie pośrednie między tym spawaniem tego pierścienia Segera, a właśnie tym bardziej profesjonalnym rozwiązaniem. Oczywiście warunkiem jest to, że tu musi być dość tego miejsca, żeby ten mechanizm się miał gdzie schować. Yy, czy znajdziecie zamienniki łożysk? Nie wiem, ja jeszcze nie szukałem. Być może są. Wtedy można dać na przykład łożyska yy, skośne, ewentualnie stożkowe. Zawsze to będzie troszkę lepiej dla tych łożysk, jeżeli będą przystosowane do kierunku pracy, w jakim mają działać. No bo jednak to łożysko musi duż, duże siły osiowe przenosić, jeżeli wiercimy dużymi wiertłami. Takie przemysłowe yy, wiertarki najczęściej miały tutaj łożysko oporowe wręcz zastosowane. No a tutaj jest takie rozwiązanie, a nie inne. I musimy z tym jakoś żyć. Myślę, że to jest dobry moment, żebym ja już zakończył swój wykład. Jeszcze damy się wypowiedzieć Krzysztofowi. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie o łapkach w górę. Subskrybujcie ten kanał, bo jak widać jest w nim sporo wiedzy. Jeżeli kogoś uraziły moje ostatnie filmy o Linux C N C, miejcie wzgląd na to, że te filmy niektórym osobom są bardzo pomocne. Ja wiem, że dużo moich widzów woli maszyny manualne. Yy, mam szerokie grono osób, które tylko takich używają.
Co nie zmienia faktu, że każdy chciałby uzyskać pomoc, dlatego też wrzucam takie filmy. Mimo że te filmy obcinają zasięgi, że nie przynoszą żadnego zysku, właściwie przynoszą większe straty niż korzyści dla mnie, ale liczę, że chociaż jednej osobie pomogą i jest to dla mnie duży sukces. Dobra, trzymajcie się, na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, hej!
Wytoczony pełny słupek. <clears throat> Listwa zębata niestety przykręcona tak śrubkami jak była, bo na to nie ma za bardzo rady. Tutaj ten luz na korbie też zlikwidowałem troszkę. Tam jest to niedokładnie zrobione na tym ślimaku. Dorobiłem sobie wygodniejszą korbkę do blokowania. Tutaj wyfrezowany jest wyrowek w słupku na po to, żeby przy podnoszeniu, przy zmianie wysokości ten słup się nie obraca razem z wiertarką. Mnie to bardzo irytowało akurat. Jak miałem coś ustawione, potrzebowałem zmienić wiertło na mniejsze czy na większe i, i, i wymagało to zmiany wysokości yy, położenia wiertarki, to, to ona po prostu tańczyła na lewo i prawo. Dlatego wyfrezowałem taki rowek, dałem klina, z, przyspawałem go z nakrętką kontrującą, można to regulować i, i jest to w tej chwili bardzo mocne. No niestety jakość tej rurki oryginalnej jest zatrważająca. Ścianka ma z półtorej milimetra, nie więcej. Natomiast tutaj w pinoli, we wrzecionie całym jest zastosowane dwa łożyska stożkowe. Tutaj podtoczone głębiej. Oryginalne łożysko jest niższe o półtora milimetra od tego, dlatego wymagało to głębszego podtoczenia. Nie jest to twardy materiał, choć wydaje się jakimś materiałem hartowanym, jest to miękkie, tokarka sobie z tym spokojnie radzi. Tutaj tak samo jest możliwość stoczenia. Ja tutaj podtoczyłem głębiej, oryginalne łożysko się licowało, powiedzmy, z końcem tego wrzeciona. Tu jest łożysko też stożkowe, wpuszczone głęboko, tylko to łożysko jest, występuje tylko w rozmiarze trzy milimetry wyższym niż oryginalne, niż kulkowe, dlatego wymagało to trochę głębszego podtoczenia i zrobione są dwie nakrętki. Gwint jest jedyneczka, drobny i zrobione dwie nakrętki, jedna dociska łożyska, druga nakrętka kontruje, żeby tamta nakrętka się nie luzowała i, i z wysokością jest to zgrane na wysokości tamtego segera, jednak jest nieporównywalnie mocniejsze, nie ma żadnego luzu i, i chodzi to, chodzi to naprawdę fajnie, ciasno. Jedyna rzecz, jaką muszę dopracować, to po prostu to łożysko nie miało tutaj pokrywki, to pokrywkę muszę dobrać z jakiegoś łożyska kulkowego i zasmarować porządnie jeszcze raz, żeby się nie, żeby smar się nie, nie wydostawał, ponieważ to pracuje w tam, wiadomo, w pozycji pionowej. No jeszcze jest w planach trochę innych modyfikacji, ale to, to może następnym razem opowiem. Pozdrawiam serdecznie.
Mam jeszcze kilka ciekawych modyfikacji od Krzysztofa, któremu oczywiście wszyscy serdecznie dziękujemy za podzielenie się y, swoimi dokonaniami i jednocześnie chciałem przy okazji podziękować osobom wspierającym ten kanał, czyli Danielowi, Sławkowi, Karbonowi, Jackowi, Pawłowi, Markowi, Mateuszowi. Na szczęście na razie jest ich tyle, że bez problemu można to przeczytać podczas zakończenia. Trzymajcie się, dzięki, na razie, hej!